KlopBabcia. Cukierek czy psikus? No a jeśli cukierek, to jaki? Czy taki twardy, do ssania, nie można gryźć, bo ząbki się popsują? Czy mięciutki, taki do mamlania i smakowania nadzienia? A jeśli psikus? Nie wiem, zawsze dawałam cukierki. Nie miałam okazji sprawdzić gamy psikusów. Psikus, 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 psikus.
Fałszujesz.
Psikus. Czyli coś z psa, prawda? Psi. Tak jak psi ogon. A co to jest kus? Ja nie wiem. Wiem, co to jest kuskus. To jest taka pszenna, drobna kaszka z wysokiej jakości pszenicy durum. Ale ja właściwie nie o tym. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić filmik z cyklu shorty. Tak, shorty to są takie krótkie, krótkie gadki, krótkie spodenki. Jednak to nie o spodenkach będą filmiki. No bo pora jest taka, że jest zimno, nie? Czyli to będą po prostu krótkie filmiki. Takie, co mi przyjdą do głowy. Dobra, zamknę tę klapę od klopa, żeby było eleganciej, jak zwykle. Lecimy i zapraszam. Ej, oddajcie mi moją paczkę. Dlaczego moja paczka jedzie z wami? Co?